I wanna share my dreams, wanna share with you on the wings of love, like dreamers do. Touch your heart, you're the queen of broken heart. Oh, we are daytime friends and nighttime fools. Wanna play this game, you break the rules. Tears of love are frozen tears. Geronimo's Cadillac is making all girls too mad. Geronimo has a heart, oh, it's a trap. Geronimo's Cadillac, oh, making all girls too sad. Geronimo has a heart, oh, it's a trap.
Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taki trochę nietypowy, ponieważ jest to mini relacja z takiej, z takiego, można by powiedzieć, wypadu na pchli targ, ale to nie będzie taka jakby y, cała relacja, ponieważ ograniczało mnie to, ile mam pamięci w telefonie, oraz to, że no, jakoś lepiej bawię się po prostu przeglądając coś samemu, w sensie, że wiecie, bez żadnego tam nagrywania, robienia zdjęć i takich rzeczy. Ale mimo wszystko coś tam udało się nagrać, coś tam udało się e, porobić i pokazać tutaj na nagraniu. Oczywiście skupiłem się na tych najciekawszych rzeczach, jakie znalazłem, ale przyznaję się szczerze, że na chwilę obecną, w tym dniu, w którym byłem, no to nie było za bardzo mm, nic ciekawego. I raptem udało mi się zdobyć tylko jedną rzecz. A więc, moi drodzy, ta rzecz to oczywiście ta oto e, płyta tutaj, myślę, znanego tutaj i przez wielu uważanego za najlepszy zespół, tutaj Modern Talking. Płyta oczywiście zafoliowana, pięknie nieśmigana. Sobie o, odpakuję z folii. Zaraz zobaczymy, jak się to w środku prezentuje. I w środku prezentuje się tak. Hm. Normalnie jaja jak berety. O, to se mogę wykorzystać jako taki papier do okularów. No, a tu mamy zdjęcie, także wszystko elegancko. Oczywiście tutaj nic nie ma. Także to tyle. Jeżeli się podobało, no to wstawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, no to wstawcie łapkę w dół. Subujcie po więcej. Na razie.